To już jest dzisiaj nasz odcinek i się otwieramy dwa Milki boxy z starej serii, bo nie było. To jest od tego zaczniemy sobie. Okej. No to te...
Mało trochę, ale.
O nie no. Na początek takie rzeczy.
A, to co się stało?
Dobra, to już zmieniłam. Niestety no w tym takim trochę mi się rozpinać. Zobaczmy, co jest w tym. Dobra. Sprawdzamy. Hej. Czekaj, jak tutaj nam się trafi reszta, to ja wtedy nie wiem. To znaczy, no Paddy, byłeś na moim pierwszym filmie. Paddy, no. Dobra, mamy Paddy'ego i tak się z nią prezentuje. Dobra. Po prostu no, to był tak jak mój pierwszy odcinek, niby trochę, no. Prawie takie same rzeczy. Smutno jest mi. I dawajcie łapkę w górę. Jak jeszcze tego nie zrobiliście, to pa, widzimy się jutro w następnym filmie. Pa! I dziękuję, to, że... No bo ktoś dziękuję temu komuś, że mi napisał pod moim filmem, że mam ładnego psa i dziękuję bardzo. Pozdrawiam tą osobę. Do zobaczenia!